Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dawka sześćdziesiąt sześć, a to jest yy, no, pierwszy film, który się pojawił na moim kanale po tej czteromiesięcznej przerwie. E, I tak właściwie to pomysł na ten film tak zrodził się właściwie znikąd, bo ostatnimi czasy właśnie znalazłem e, w internetach dosyć ciekawą ofertę. A, e, otóż e, aha, ofertę mm, kupna antologii The Elder Scrolls, czyli wszystkich części poza online, wraz z dodatkami innymi tam takimi rzeczami, za bardzo ciekawą cenę. Konkretnie chyba to było dwadzieścia siedem funtów, ponieważ no, sprowadzałem to z Anglii, e, plus koszty przesyłki. Oczywiście miałem takiego pecha, że zamówiłem tą paczkę e, dzień po wycofaniu się Amazonu, Amazona e, z darmowej przesyłki do Polski, więc musiałem sobie jeszcze to policzyć, ale i tak wyszło taniej niż jakbym to kupił w Polsce i stwierdziłem, że to jest dobra oferta. Tak więc, no, to by było na tyle słowem wstępu, odpakujmy to. Dobra, tak więc to jest to jest to, o czym właśnie mówiliśmy. Tutaj, no to możemy już po prostu wywalić na razie. Jak wyjdzie sobie z kadru, nie jest nam potrzebne. Dobra. E, tam jeszcze jakiś, co to jest? No, jakiś kwitek, to nie jest istotna ta kartka. Dobra. The Elder Scrolls Online, znaczy The Elder Scrolls Anthology. A i teraz właśnie pytanie, jak to rozpakować? Tak jeszcze w ramach porównania mam tutaj ze sobą mm, wersję ze Skyrimem, która ma jakichś dwóch lat. To jest sama podstawka. Mm, I tak właściwie myślałem, że to pudełko będzie nieco większe, ale jednak są rozmiarowo równe, więc to, to jest ciekawe. Dobra, aha, ha, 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 ha. I jak to teraz rozpakować? Nie chciałbym tego pudełka uszkodzić. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, iż... Hmm, no, niezbyt dobrze sobie radzę z rozpakowywaniem czegokolwiek. Okej. Dobra, tak więc w tej siateczce, tej folii mówimy pa. I to jest to opakowanie. Jest jeszcze tutaj e, mm, opatulone w takie plastikowe coś. Nie wiem, boję się tego dotykać nawet, ale dobra, spróbuję to otworzyć. Niszcząc przy okazji pudełka. Sorry, jeżeli tutaj nie widać tego na ekranie, naprawdę trudno jest mi kontrolować, trudno jest mi to rozpakowywać, uważać, żebym nie zepsuł, ale chyba już pękło, tak, pękło. E, I przy okazji jeszcze kontrolować ekran, tak więc no, sorry. Ha, ha, ha. Dobra. To było to opakowanie, oczywiście już je uszkodziłem, ale to może już było takie uszkodzone, przyjmijmy, że już takie było. Z tyłu mamy tutaj oczywiście informacje, co tu się, co to zawiera, um, no co ogólnie w tym jest. Ja mam tutaj e, wszystkie pięć części, czyli Arena, e, Daggerfall, Morrowind, Oblivion i Skyrim z wszystkimi dodatkami oraz z edytorem. To na razie postawimy sobie Uciekło mi tu. Dobra. I przejdziemy do meritum, czyli a, no, paczki z grą, z grami. Właściwie powiem wam, że opakowanie mnie trochę zaskoczyło. Jest strasznie ciężkie, co mi się naprawdę bardzo podoba, więc na pewno to jest mnóstwo fajnych rzeczy. Ok, pudełko w pudełku, pudełko cepcja. Mhm. Tak więc to kładziemy sobie już tutaj. I teraz przechodzimy do tego albumu. Jak widać, jest tylko tutaj troszeczkę. Właściwie martwię się, że może mi zabraknąć e, czasu, a czyli miejsca na karcie, więc jakby było jakieś cięcie, to tam. To, to po prostu ostrzegam. Ok, mamy tutaj The Elder Scrolls Arena. I jak to się... A, tak to się otwiera. O. Dobra. Eee, bardzo to fajnie wygląda, naprawdę. Mimo że nie jestem za bardzo przyzwyczajony do takich edycji super, mega ze wszystkim, to to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Mamy tutaj mm, screeny, może uda mi się jakoś tutaj przybliżyć. Tutaj jest sama okładka, tutaj są, tu jest płyta wraz ze screenami z gry. Nie wiem, czy to widać, trudno jest mi to stwierdzić, ale no, mam nadzieję, że coś tam widać. Eee, I jest płytka. Szkoda, że jest wysuwana. Jeszcze tylko dojść do tego, jak to wyciągnąć, żeby też nie uszkodzić. Czy to się jakoś... Czy może... Nie wiem, rozkminię to potem. W każdym razie to jest płytka. Oj. I to chyba wszystko. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy The Elder Scrolls dwa e, Daggerfall, który wygląda dokładnie tak samo. Też mamy tutaj screeny z gry. Mhm. Mam nadzieję, że to wszystko widać. Tutaj jest okładka. Tak właściwie to tytuł gry na bardzo fajnym tle, mrocznym. Las i zachodzące albo wschodzące słońce. Idziemy dalej. Morrowind. Wygląda tak samo jak poprzednio, tylko tym razem mamy tutaj dwie płyty, czyli samego Morrowinda oraz Construction Set, czyli z tego co się orientuję, to jest edytor do gry. Też, a, jak widać, The Elder Scrolls Morrowind. Tutaj mamy no, screeny. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Jak oczywiście wszyscy się tego spodziewają, no ale dalej jest... A nie, chwila, Morrowind znowu? Co się dzieje? Dodatki to są? Prawdopodobnie tak, są dodatki. Już myślałem, że to będzie Oblivion, ale nie.
Tutaj kolejna paczka screenów, dwie płytki z dodatkami. Myk, myk. Dobra, jedziemy dalej. Oblivion. I bardzo fajne płonące tło. Zawsze Oblivion mi się kojarzy z czymś, nie wiem, baśniowym co najmniej, nie takim płonącym. No okej, okej. Jakby co, zaznaczam wam, że jeśli chodzi o serię The Elder Scrolls, grałem tylko w Skyrima, tak więc no nie spodziewajcie się, żebym tutaj jak, jakkolwiek te gry opisywał, bo za bardzo nie mam pojęcia, tylko tak powierzchniowo mniej więcej je znam, więc będę miał po prostu w co grać teraz. Do emerytury tego nie przyjdę. Dobra, Oblivion. A okładka, czy tam tło i logo, nazwa, e, płytki ze screenami, tak właściwie to płyty i screeny na wierzchu tutaj. Co my tu mamy? Wersja Game of the Year Edition. Wersja Game of the Year Edition. E, I tutaj jest to samo, tylko że na drugiej płytce, więc są dwie płytki z Oblivionem w wersji Goty. Dobra, jedziemy dalej. Aha, ha, ha, ha. Skyrim. Pam, param, pam. E, I śnieżne tło, oczywiście, bo <clears throat> wiadomo, Skyrim jest dosyć mroźną krainą. A i tak, płytka. Mm, kolejna płytka. Nie wiem tego właściwie, jaki ona tam ma sens, bo ta gra chyba jest tylko z kluczem do, na Steama. Nie wiem. W każdym razie, e, to jak już mówiłem, okładka, czy tam tło z logiem gry. E, screeny, płytka, więcej screenów. I tak właściwie też bardzo fajne jest to, że jak już tutaj pokazywałem wcześniej, to jest tylko podstawka, mimo iż ma tutaj dwie płyty, jedna z grą, druga jest z soundtrackiem. A tutaj jeszcze do tego będą dodatki, więc wow, jakbym, tak właściwie jakbym zapłacił za same dodatki, wyszłoby na to samo, więc... Znaczy jakbym zapłacił za same dodatki, bym chyba zapłacił tyle samo, co za samą antologię, więc... No, fajnie. Dobra, idziemy dalej. I dalej mamy tutaj jakieś dodatkowe bonusy z tego co widzę. Co to jest? Jej, mogę się zarejestrować na betę, której już nie ma z The Elder Scrolls Online. Świetnie. E, <laughs> mogłem trochę to wcześniej kupić, no ale okej. Co my tu mamy? A, The Elder Scrolls Anthology. Nie odwrócę, ponieważ z tyłu jest key. Chyba do Steama. Tak mi się właśnie wydaje, albo do Steama, albo do instalacji, nie, nie wiem dokładnie, ale nie będę odwracał. I co mamy dalej? Dalej mamy mapy. Mm, dalej mamy mapy. A, dobra, wyciągnę wszystkie. Już się pomieszało oczywiście. E, I dalej to niczego nie ma, tak więc dalej tą książeczkę zamkniemy i położymy sobie z tyłu. O, aha. Dobra, mieliśmy lekkie cięcie, zapomniałem, że mój aparat jest tak świetny i się wyłącza po dziesięciu minutach nagrywania. Ale okej, dobra, wracając do meritum. E, otwierając tutaj Skyrima, Możemy zobaczyć, że mapa jest wykonana z trochę lepszej jakości papieru, albo może nawet nie lepszej, tylko innej, która tak właściwie jest ona trochę o wiele większa. Trudno mi to teraz porównać na świeżo, ale na pewno papier jest o wiele lepszy, o wiele bardziej mi się podoba. I trochę się na tym zawiodłem, bo myślałem, że właśnie z takiego samego papieru będą wykonane te mapy, ale najwidoczniej nie. No cóż, tak czy siak, fajne mapki. Nie wiem, czy jest sens je tutaj rozkładać przed wami, bo i tak nic nie będzie widać. A... Mogę spróbować zrobić jeszcze taki myk, że... To mi się przypomniało o tej kamerze, którą mam na górze, jeszcze zamontowaną. Nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie, ujęcie z góry. Ale spróbujmy. Tak wygląda ta mapka, jeżeli to widać. Mam nadzieję, że widać. Bardzo ładnie, ja to widzę do góry nogami, więc za bardzo nie mam szans tego opisać. I to jest chyba Skyrim. Tak, to jest Skyrim. Okej, tak wygląda Skyrim. Tutaj jest ta poprzednia mapa, a, którą pokazywałem. To jest chyba mapa Obliviona, z tego co pamiętam. Bach. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Tutaj jest mapa... Co to może być? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno nie Morrowind. Więc może jakiś dodatek, albo jedna z dwóch pierwszych części. Tak myślę. Jedziemy dalej. To jest chyba Morrowind, z tego co już widzę. Morrowind. Bach, bach, bach. A może nie, nie, to jest całe, to jest cały kontynent. Dobra, to jest cały kontynent, sorry. Tak wygląda. I tutaj jeszcze mamy, jak już... No, został tylko Morrowind praktycznie, więc co to może być? Nie! A może? <laughs> Tak mi się wydaje, że to jest Morrowind, ale nie pamiętam dokładnie. Tak, tak. Tak mi się wydaje właśnie. No sorry za to, że się nie ogarniam, ale no po prostu kupiłem tą kolekcję po to, żeby właśnie nadrobić zaległości. Tak więc tutaj jest ta mapa. A no i to wszystko. A, tak to wygląda. Nie wiem, tych map jakoś tutaj nie umieszczę niestety. Okej, tak więc myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. I no, tak właściwie to wyraźcie swoją opinię tutaj w komentarzach. Jeżeli e, film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. E, I no podzielcie się tym, co myślicie na temat właśnie tego filmu. I ogólnie tego, dlaczego nie robiłem nic przez cztery miesiące. E, no. <laughs> Dobra, to, to właściwie to, to wszystko. Cześć, trzymajcie się, na razie. Pa. Pa, pa.